Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Minecrafta na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, będziemy sobie grali w Bed Warsy, bo dawno nie było na tym kanale. Chyba było ostatnio 2 miesiące temu, z tego co ostatnio patrzyłem. I tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Wbijamy 20 tysięcy subów. Zostawcie pod tym odcinkiem 10 łapek w górę i zostawcie komentarz na przykład o treści fajny odcinek i będzie kolejny odcineczek z Bed Warsów. Dokładnie tak. I zanim jeszcze przejdziemy do grania, chciałem wam bardzo podziękować za pod poprzednim odcinkiem za prawie 400 wyświetleń, za co wam bardzo dziękuję. I dziękuję, że napisaliście o tym, co się stało z Vertezem, no bo naprawdę byłem ciekaw. I z tego co pamiętam, kto mi tam napisał, że serwer nie zapłacił domeny czy czegoś tam i po prostu no nikt już nie chciał prowadzić tego serwa, no to ktoś wykupił i po prostu no ktoś inny jest właścicielem i to jest jakiś inny serwer, nie wiadomo czy w ogóle będą tam jeszcze minigry, czy nie. No ale szkoda, bo naprawdę był to fajny, bardzo fajny serwerek. Dobra. I tak, co miałem wam jeszcze do powiedzenia, ale to już sobie wejdźmy na rękę. Że tak, że nagrałem odcinek z Bed Wars i wrzuciłem go na YouTube, ale go usunąłem i pewnie się zapytacie dlaczego. Kurde, no niestety jestem debilem i miałem wyciszony mikrofon w OBS-ie, przez co no co to znaczy, że wyciszony mikrofon? No nie słyszeliście mnie, no to chyba logiczne. No i no przecież no taki film nie powinien w ogóle istnieć na YouTubie, więc go usunąłem. I nagrałem kolejny po kilku dniach, bo tamten odcinek może został wrzucony, nie wiem, tam 4 dni temu i od razu usunąłem i teraz znowu nagrywam, bo mi się nie chciało. I tyle po prostu. A szkoda naprawdę, bo fajnie nam się grało, zajęliśmy drugie miejsce. Mieliśmy dobrze ogarnięte teammates, tylko zabrakło czegoś jednego. Dobrze obudowanego łóżka, no nasi przeciwnicy mieli o wiele lepiej obudowane te łóżko, a my mieliśmy po prostu jedną warstwę wełny. No ale szkoda, ale naprawdę fajnie się grało. No, jak to się mówi, mówi się trudno i żyje się dalej, nie? Dobra, Iron Sworda na razie nie będę kupował. Kupię sobie narzędzia, to wełnę. Chwila. Cyk. Będę se zbierał normalnie na żelazną zbrojkę.
Kurde, kurde, ale mnie noga swędzi. Dobra, odkładamy sobie to tu. Poukładamy sobie to tak wszystko jak należy. To tu, to tu, a kompas damy tu, bo... Aha, i straciliśmy łóżko, serio. No i tutaj jeszcze jakiś zielony leci. No nie, proszę, nie, nie. Nie mnie. Aha, ktoś mnie zabił. Dobra, tam. Bez sensu arenka. Lecimy dalej. No słuchajcie, no... Szybko dosyć minęła ta arenka. No trudno, lecimy dalej. Do kolejnej. Random map, co tam. Kurde, ej, dzisiaj taki nudny odcinek. Totalnie bez emocji żadnych. No. Bo słuchajcie, byłem w Bydgoszczy i 5 godzin jazdy było. Znaczy, w sensie do Bydgoszczy mam godzinę jazdy. Byłem tam na miejscu, byłem 2 godziny i z powrotem wracałem do domu, no to kolejna godzina jazdy, no i kurde, jestem już wykończony siedzeniem w tym mieście. No bo po prostu nudy są, no co jest ciekawego w Bydgoszczy, no nic. Tylko byłem tam w takich prywatnych sprawach, o których się nie będę na razie wypowiadał. No ale dobra, skończmy to. Lecimy z kolejną arenką. Z kolejną arenką. Cyk. Chciałem powiedzieć, że kompas zawsze sobie zostawiam tutaj, ponieważ z kompasu nie pamiętam, żebym w ogóle kiedyś korzystał. To jest dla mnie niepotrzebna rzecz. Może gdy jest koniec arenki, został jakiś jeden przeciwnik, który się skitrał, może gdzieś tam na końcu bazy zrobił sobie jakąś wysepkę i się tam w niej, kurde, chowa. No to to jest opłacalny ten kompas. A tak to nie. No i znowu tutaj jakiś chłop leci, no Boże. No i czy ktoś mi pomoże? Bo nie wiem, bo nas jest trzech i kurde... No bo ktoś się rozłączył, no to jest kurde normalne. Zawsze jak gramy z jakimś teammate'em, to się ktoś musi zawsze rozłączyć. Dobra, zabiłem jakiegoś typa. No wiedziałem, że się tutaj chłop zabudował. No kurde, no kurde, myszka mi się zlagowała, no czemu? No kurde, no bardzo szybko minęły dwie arenki niestety. No znowu mi się myszka zlagowała. No kurde, no tak dobrze działa ta myszka, a teraz w sensie działała myszka na początku dobrze, później narzekałem na odcinkach, że znowu jest że jest ciulowa ta myszka. Później się jakoś ogarnęła, a teraz znowu odwala mi ta myszka i kurde. Próbowałem znaleźć starą myszkę, ale totalnie jej nie mogę znaleźć niestety.
Dobra, oby ta trzecia arenka minęła, w sensie minęła, trwała troszeczkę dłużej, chociaż o 5 minut, mam taką nadzieję. Zróbmy to szybko, tutaj cyk, wełna, zabudujmy chociaż jakoś te łóżko, jakoś tak fajnie, chociaż takiego klosa zrobimy. Albo nie, dobra, bo jak ktoś by chciał tutaj zabudować łóżko, to zaś później bym musiał cały czas odkopywać i odkopywać. Dobra, to sobie zostawimy. O i znowu czerwoni cały czas. Przedtem byli czerwoni, teraz znowu czerwoni. Kurde, ale co jest grane? No czemu tak na nas się fokusują? Kurde, akurat gdy ja jestem w jakiejś drużynie, no to jest... I kurde, znowu nasz teammate zrobił disconnected, no bo jakże nie inaczej. Chwilę, ja napiszę red. Nie wiem, czy oni widzą, jak ja jestem na spektatorze. Mam nadzieję, że tak. No i dwóch leci, no jak ja mam sobie z nimi poradzić? No i znowu tracimy łóżko, no co jest grane w tym odcinku? No naprawdę, no. Kurde, a to... Mi się wydaje, że to jest słaby teammate i tyle. I nie dość, że słaby teammate, to jeszcze jeden z nich musi się rozłączyć. No kurde. Gramy już czwartą arenkę. Błagam, niech ona potrwa trochę dłużej. Bo już normalnie... A taki poprzedni był fajny odcinek, nie? Aż kurde, żyć nie umierać, nie? Jakby tak by było na każdych odcinkach. Zaś później się też nie pytajcie, dlaczego nie ma cały czas tych Bedwarsów, no bo ja też chcę pograć w jakieś tryby, które no... Nie, no których no po prostu się nie denerwuję na przykład i dają mi satysfakcję. Na przykład takie granie w Bed Wars to nie daje mi satysfakcji żadnej. No bo jak ja się co odcinek denerwuję, no to nie dziwne. Oczywiście nie mówię, że nie będę już nagrywał Bed Warsów, będą odcinki, ale nie będą tak często jak przedtem były. Bo po co macie oglądać, jak ja cały czas się denerwuję? I znowu mi myszkę zlagowało. Zaraz ją czasnę, nie? Serio, zaraz ją czasnę.
Kurde, nie, mam nadzieję, że tego nie widzicie, tego nie rozpoznano urządzenia USB. Kurde. Strasznie ciulowy odcinek. No nuda straszna. Dam po prostu w tytule filmu, że straszna nuda i tyle. On tam niebieski się buduje. Dobra, zwróćmy mu uwagę. O, tam jest odsłonięte, błagam, no weźcie, zniszczcie. Dobra, bo tam z drugiej strony kopią. Dobra, jako pierwszy raz od 4 arenek nie straciliśmy łóżka jako pierwsi, to jest już wielki sukces. No ale lecimy na tego niebieskiego. Kurde, straciłem trochę HP. Gin, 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 kurde, bo zjadł złote jabłko i go leczyło. Czerwoni też stracili łóżko. Co chłop tutaj buduje, to ja nie wiem. Zbierzmy sobie te dwa diamenty, kurde. I czemu chłop tutaj takie coś zrobił? No wiem, że tu się da przeskoczyć, no ale... No jakbym na przykład, nie wiem, miał 20 diamentów i co? I bym spadł stąd w taki sposób, no i to co by było, no. No bym się zdenerwował, dobra. Miner Fatigue Trap i nic więcej za jednego diamenta się już nie kupi. I co? I lecimy dalej. No spróbujmy na tych niebieskich. Walony śmieć z aurą. Szybko trzeba lecieć, no bo oni tu cały czas, kurde. No błagam, spadnij, no kurde. No jeszcze go nie zabiłem? Jeszcze? Kurde, ej, te ludzie z aurą to normalnie są jacyś nieśmiertelni. No ile można napieprzać ich mieczem, żeby w końcu zdechli, nie? Nie wiem, czy tylko ja to widzę. Czyli kupnę sobie pułapkę kolejną. Wiem, że bez... A, jednak ktoś kupił. Wiem, że trochę bezsensowne, no ale przynajmniej jak będę w bazie, no to będzie nas informować przed tym, czy ktoś tutaj próbuje się włamać, czy nie. Dobra, będziemy mieli drugie miejsce, to wiadomo. Ano w taki brzydki sposób, drugie. Kurde, tutaj już wlatuję. Wolę być tutaj. I czemu pułapka nie działa, skoro on tutaj jest? Chyba, że o, ej, patrz, i pułapka nie działa, totalnie. Dobra, giniemy. Kurde, ej, ale strasznie dziwne, bo czemu tam pułapka nie zadziałała? Dobra, i lecimy na huba.
Oddalimy się od cywilizacji. I tak zawsze mówię, oddalimy się od cywilizacji, tak zawsze mówię na końcu odcinka z Bedwarsów. No, po prostu tam, gdzie nie ma dużo ludzi. Pójdźmy tam, gdzie przedtem się witaliśmy. Nie pamiętam, czy tutaj się szło, czy nie. Chyba jo. Tak, dobra. No to tutaj się żegnamy. Więc mam nadzieję, że wam się film spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Jeżeli wbijemy 20 tysięcy subów, będzie specjal. Jeżeli wbijemy 10 łapek w górę i napiszecie w komentarzu fajny odcinek, no to pojawi się kolejny odcinek z Bed Wars. To tyle ode mnie. Widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!